Witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku chciałem poruszyć temat związany z tym, dlaczego niektóre korale w naszych zbiornikach wyglądają gorzej, a inne mają się świetnie. Odpowiedź tutaj nie jest prosta, ale postaram się troszkę Was naprowadzić, gdzie leży przyczyna, bo to nie jest zawsze tak, że to jest z Waszej winy, a często, gęsto po prostu to zależy od biologii, jaką macie w swoim zbiorniku i od tego, jak go prowadzicie. Zacznę od tego, że idąc do sklepu wybieracie sobie korale i tam już możecie zobaczyć, że często jest na przykład tak, znaczy no nawet nie często, a zawsze SPS-y, czyli patyki są w jednym całym zbiorniku, LPS-y, korale miękkie w innych zbiornikach. No nie bez kozery tak jest, tak trzymają wszyscy ludzie, większość ludzi. Dlatego słuchajcie, że SPS-y wymagają mocniejszego światła, dozowania mikroelementów do wody. One chłoną wszystko z wody na potęgę. Jeśli chodzi o LPS-y, niekoniecznie one tyle potrzebują, czy korale w ogóle miękkie, bo często jest tak, że one poradzą sobie wyciągając z samych podmian będzie już dostarczone to, co im brakuje. Gorszą rzeczą jest, gdy zakładacie sobie zbiornik i będzie obsada mieszana, czyli SPS plus LPS. Dlaczego? Dlatego, że tak jak już wcześniej wspomniałem, SPS-y wyciągają z wody bardzo dużo, LPS-om jest tyle tego niepotrzebne. I teraz jeśli źle dobierzecie sobie bilans tych korali, a to jest bardzo obszerny temat, bo tutaj wchodzi w grę sól, jaką stosujecie, mikroelementy, jakie używacie. Podam przykład. No, zalewamy na przykład zbiornik, mamy już dojrzały, stabilny i wrzucacie sobie korale SPS na górną partię akwarium i w dolnej partii akwarium macie korale miękkie albo LPS-y. I zaczynamy dozować jakieś trace'y z tego powodu, żeby no, korale SPS miały lepsze warunki. Co polepszycie koralom SPS, mam na myśli też tutaj mocniejsze światło, niekoniecznie odbije się to dobrze na koralach LPS. Ja wiem, one są niżej, ale tego światła SPS-y, akropory mam na myśli, akropory potrzebują bardzo, bardzo dużo i one się Nie sparzą tym światłem, tak jak mogą pod tym światłem marudzić korale miękkie albo LPS-y. Tu też nie ma reguły, że każdy koral LPS będzie miał problem ze światłem, bo nie jest tak, ale wracając do meritum, dozujemy mikroelementy i po części, jak źle dobierzecie sobie na przykład te korale w swoim zbiorniku, no to część na przykład akropor będzie sobie wyciągała mikroelementy z wody, ale nie będzie ich wyciągała na tyle, ile sobie dozujecie tych preparatów trace'ów do wody. Po jakimś czasie potęgują, wzrastają te mikroelementy, które już akropory, załóżmy z patykami, ogólnie patyki, będą wyciągały tego zupełnie, znaczy nie, może nie wcale, ale mniej będą wyciągać tego z wody i będą tym samym hamowały troszkę swój wzrost. Aż do momentu, że czegoś jest za dużo, zahamują całkowicie i wtedy te mikroelementy, które dostarczacie do wody, no to jest już ich bardzo dużo. Schodzimy piętro niżej. LPS-y, jak się zachowują? LPS-y, powiem Wam, jako korale są odporne na różne rodzaje skoków parametrów, no ale czego za dużo, tego niezdrowo. Może się to odbić na przykład na tym, że korale LPS będą marudziły, eufilie będą się kurczyć, nie wiem, stracą na przykład kolor, zbrązowieją, to będzie oznaka, że na przykład tych mikroelementów w wodzie jest za dużo. Więc takim sposobem na to, żeby to wszystko było takie zbilansowane, to albo słuchajcie, iść w same LPS-y, bo są też bardzo kolorowe i tak dalej, i tego się trzymać i starać się wtedy te mikroelementy dozować w razie potrzeby, bo może się okazać, że nie ma takiej potrzeby, albo na przykład większość patyków i wrzucić sobie tam, no nie wiem, ze dwie sztuki tylko tych LPS-ów, które będą u Was się miały dobrze. Dlaczego tak mówię, że u Was? Dlatego, że no nie jest powiedziane, że na przykład każdy koral LPS, który będzie stał z SPS-ami, będzie marudny. No nie. Jeden koral LPS potrzebuje dozowania mikroelementów tak samo jak na przykład patyki, a inny nie potrzebuje, więc a jeszcze inny, pomimo to, że będziecie mieć warunki w wodzie swojej idealne, no to on i tak będzie na przykład marudził do tego stopnia, że Wam zejdzie w tym zbiorniku. Z mojego punktu doświadczenia mogę Wam powiedzieć, że nie róbcie już z tym nic, bo jeśli na przykład dany gatunek korala nie będzie u Was chciał rosnąć, to nic z tym nie zrobicie. Znaczy jest opcja jedna, żeby to zmienić, na przykład podmiana całości wody albo 50% wody na świeżej solance. Wtedy myślę, że ten koral może by się miał lepiej, ale pogorszycie tym samym reszcie korali. Więc to jest moje zdanie, że nie polepszycie czegoś, co jest ustabilizowane w waszym zbiorniku. Czynników jest bardzo dużo, jeśli chodzi o to, jak sama biologia, ilość ryb, wielkość ryb, jakie macie światło, jaką macie temperaturę, jakie macie pH w domu. Dużo, mnóstwo takich czynników, które na przykład będą miały na to wpływ, że u jednego kolegi weźmiecie sobie od kolegi korala i u niego będzie miał super wygląd przy na przykład zerowych nutrientach, weźmiecie go do siebie na też zerowe nutrienty i ten koral na przykład będzie u Was wegetował aż do tego stopnia, że on z czasem u Was zejdzie. Nic z tym nie zrobicie. Ja sam nie wiem, dlaczego tak jest, ale tak już do tego się przyzwyczaiłem, że jeśli coś nie chce działać w moim zbiorniku, to tym samym na przykład jak coś u Was ma się świetnie, zanieślibyście do swojego kumpla, od którego braliście wcześniej drugiego korala i u niego ten od Was może też na przykład marudzić i nie chcieć mu rosnąć. Wielokrotnie z takim czymś się spotkałem między swoimi wspólnymi znajomymi, że u jednego jeden koral ma się świetnie, a u drugiego na przykład z tymi samymi parametrami ma się dużo, dużo gorzej. Co ciekawe, obiło się zawsze tak, że korale LPS lubią brudniejszą wodę. No właśnie, no i teraz to jest zagadka taka, że z tą brudną wodą nie do końca byłbym taki pewny, bo są przypadki, gdzie na przykład mam znajomych, gdzie są nutrienty zerowe, totalne zera i na przykład korale eufilie, dokładnie LPS-y, są pięknie napompowane, mają się po prostu super. A tym samym na przykład w zbiornikach, gdzie na przykład tych nutrientów no nie ma przesadnie dużo, ale jest na przykład około 10, LPS-y na przykład też będą marudziły i nie będą chciały rosnąć, więc sami widzicie, że tych pierwiastków w wodzie morskiej jest naprawdę bardzo dużo i nie będziecie mieć na to większego wpływu. Reasumując, chodzi mi o to, żebyście z tym nie walczyli, jeśli na przykład koral u Was jakiś na przykład nie chce za bardzo rosnąć, czuje się źle, nie polipuje, no to po prostu w tym kierunku nie idźcie, tylko nastawiajcie się na to, żeby korale nabywać do swojego zbiornika takie, które na przykład u Was wyglądają i mają się super. Te zbiorniki na przykład często, które są takie piękne z wyglądu, no to też jest tak, że Jeden gatunek korala będzie na przykład marudził, bo jest z odłowu i przywieziony z zagranicy, a drugi na przykład hodowlany jest dużo bardziej odporny na wszelkiego rodzaju skoki parametrów i na przykład ten drugi u Was będzie sobie rósł i wyglądał bardzo ładnie, więc nie ma tutaj reguły takiej, że coś, co sobie będziecie wrzucać do zbiornika, będzie miało się świetnie, a inne będzie miało się dużo gorzej. Więc na to uczulam i życzę spokoju. I to wszystko, słuchajcie, jak na razie życzę wszystkiego dobrego i do następnego. Trzymajcie się. Cześć.